Steve Rogers ostro sprzeciwił się próbom kontroli superbohaterów przez amerykański rząd. Teraz przewodzi buntownikom w wojnie domowej, w której pogrążyły się tajne służby i skłócone grupy herosów. Nie wie, że jego odwieczny wróg, Red Skull, postanowił wykorzystać ten konflikt, by pozbyć się przeciwnika raz na zawsze. Kapitanowi grozi śmiertelne niebezpieczeństwo. Jeśli zginie, Ameryka straci swojego największego bohatera. A Bucky Barnes, Sam Wilson, Sharon Carter i inni jego przyjaciele będą musieli poszukać dla siebie nowej drogi. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Opowiem Ci o komiksie. Nasz podcastowy odcinek od Ojców Nerdów, gdzie możecie poprzednie odcinki zobaczyć właśnie na nerdads kropka p l. Dzisiaj mam zaszczyt, bo chyba tak mogę powiedzieć, kilka słów Wam przekazać na temat komiksu Śmierć Kapitana Ameryki. No już myślę powoli kultowej pozycji autorstwa Eda Brubakera, autora wielu ciekawych historii. Rysun-, za rysunki jest odpowiedzialny Epting, Gaudiano, Perkins, Wicks. Ja dzięki uprzejmości wydawnictwa egmont kropka p l mam oczywiście wydanie w twardej okładce zbiorcze, prezentujące część historii wchodzącej w skład właśnie wojny domowej. I właściwie tytuł już spoiluje treść samego komiksu, ale o dziwo ta śmierć Kapitana Ameryki jest punktem wyjścia do niecnych planów Red Skulla wspomnianych we wstępie. Oczywiście Tony Stark jako szef S H I E L D próbuje poradzić sobie z tą sytuacją. O dziwo, na pierwszy plan w tym komiksie wybija się Bucky Barnes, czyli zimowy żołnierz, który wraz z Czarną Wdową potra- próbuje znaleźć sprawcę. Sharon Carter to kolejna bohaterka, która zostaje tutaj zmanipulowana w pewnych okolicznościach przez Red Skulla za pomocą doktora Faustusa. Ja tu nie zdradzam wam za dużo, wymieniając te postaci. Sam komiks czyta się rewelacyjnie i coś tak w sercu łapie, mając nawet w pamięci inną historię związaną z, z Tajnym Imperium, gdzie Kapitan Ameryka przeszedł na stronę Hydry, to tutaj mamy taką możliwość zobaczenia właśnie tego ikonicznego Kapitana Ameryki, no, który się sprzeciwia ustawie rejestracyjnej, no, przez którą wybuchła właśnie wojna domowa między przyjaciółmi, bo chyba tak można nazwać Steve'a Rogersa i Tony'ego Starka. Tony Stark to nie jest, to nie jest Nick Fury, który potrafi twardą ręką rząd, rządzić Shieldem. O dziwo, Tony Stark, bardzo analityczny umysł, daje się wyprowadzić w pole, co też ciekawie wygląda. Jeśli chodzi o rysunki, świetne, świetne, e, odpowiednie do historii, kiedy trzeba w ciemnej tonacji, e, kiedy są wspominki e, związane z historią Winter Soldiera. Bardzo fajnie się e, ogląda panele przedstawiające czasy drugiej wojny światowej i gdzieś te przeszłe, e, przeszłe historie pomiędzy Steve'em Rogersem a Bucky Barnesem. No generalnie Ameryka jest pogrążona w żałobie, bo no nie byle kto został uśmiercony. Cały czas w głowie ma się, czytając tę historię, czy to naprawdę Kapitan Ameryka zginął, czy jest to fake, czy jest to śmierć udawana, więc to świadczy dobrze o tym komiksie. Sharon Carter naprawdę ma ciekawą rolę i człowiek łapie się za głowę, patrząc na niektóre zwroty akcji. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, Bucky Barnes jest to pierwszoplanowa postać, nawet bardziej niż Sam Wilson, niż Falcon, który też na własną rękę próbuje znaleźć winowajcę odpowiedzialnego za śmierć Kapitana Ameryki. Nad tym wszystkim oczywiście czuwa Red Skull ze swoją armią przeboczną i jest to taka szara eminencja, można powiedzieć. Dla mnie on jest interpretacją imperatora z Gwiezdnych Wojen właśnie w świecie Marvela. Gdzieś tam z daleka pociąga za te sznurki, mając swoich, swoich pomocników, którzy, których wysyła na pierwszą linię frontu, a między innymi i swoją, i swoją córkę. Jak można by scharakteryzować jednym słowem komiks Śmierć Kapitana Ameryki? Ja myślę, że powoli kultowy, a drugie słowo, właściwie dwa, must have w kolekcji każdego fana komiksów Marvela, fana Kapitana Ameryki, ale także w ogóle miłośnika komiksów, bo jest to jedna z takich pozycji, jak na przykład Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, która zdobi Twoją kolekcję i po którą można sięgnąć bez wgłębiania się w poprzednie produkcje, ponieważ jest tu wstęp pokazany, dlaczego Kapitan Ameryka sprzeciwił się ustawie rejestracyjnej, jakie są jego motywacje, a jakie motywacje są przeciwnej strony. Trochę w tym wszystkim momentami Steve się gubi, można odnieść wrażenie, Jednak twardo, twardo stoi przy swoim. No, scena śmierci jest przejmująca, Sharon Carter obejmująca zakrwawionego, wyobraźcie sobie to, zakrwawiony Kapitan Ameryka, ten, który potrafi unikać kul, skakać, lądować na tarczy, wyskakiwać ze spadochron- bez spadochronu z samolotu, leży zakrwawiony na schodach przed sądem, gdzie miał zostać um, osądzony w, właśnie w procesie doty- dotyczącym stworzenia ruchu oporu, nie godzącego się na y, ustawę o rejestracji. Bardzo serdecznie polecam. Bardzo, bo nie potrafię innych słów użyć. Śmierć Kapitana Ameryki. Jest to komiks, który wywołał na mnie wie, wielkie wrażenie. Jest to komiks, który cieszę się, że posiadam w swojej kolekcji i na pewno on jej nie opuści. Także serdecznie polecam i dziękuję jeszcze raz wydawnictwu Egmont za udostępnienie egzemplarza do recenzji i tradycyjnie zostawiam Was z pytaniem. Jak myślicie, kto w alternatywnej rzeczywistości mógłby dołączyć do Kapitana Ameryki jako agent Hydry? Jakaś nieoczywista postać, oczywiście nie Czarna Wdowa, ale ktoś, kto mógłby wywołać takie samo zdziwienie, taki sam szok jak Kapitan Ameryka. Pozdrawiam Was, cześć.